Kurwy. Mam tu jednego typa, co nie oddał kasy. A wy kurwa oddacie połowę więcej, szmaty. Także kurwa radzę się pilnować, bo wparuję wam na chatę i was rozjebie, chuje. Jak tego typka. No chodź kurwa, gdzie jest moje 300 baniek? I kurwa, gdzie jest kurwa? W ogóle moja kasa, frajerze, wisisz mi 2 miliony. Kurwa. Oddasz to dobroci? Ale ja nie mam kasy. On ginie. Tak z wami zrobię chuje, jak nie będziecie płacić. I wparowuję do was na chatę, do Briana Ciosa.